W podgłogowskim Górkowie po raz drugi tor motocrossowy zamienił się w trasę biegową. Na stromych pagórkach i nierównych ścieżkach w ramach crossu straceńców ścigali się zawodowcy i amatorzy. Rozegrano też biegi dla dzieci i młodzieży, a uczniowie rywalizowali w konkurencji sztafet.
Jedyńska Klaudia.
Martyna Michałowicz.
Jaka szkoła?
Dziesiątka.
Bardzo zadowolony, że pierwsze miejsce?
Bardzo.
Długo przygotowywałyście się do tego wyścigu, do tego biegu?
No nie, nie za bardzo.
A biegacie tak na co dzień, czy to tak tylko przy okazji takich zawodów jak dzisiaj?
Codziennie na dworze biegam dużo.
Bardzo zmęczone po tym biegu?
No ja jak byłam połowę, to już nie mogłam biec, ale byli moi rodzice i zaczęli mnie wspierać.
No ja też bardzo byłam zmęczona. Po tą górkę to już nie mogłam pobiec, ale dałam radę, to się liczy.
No udało się, cała grupa zajęła pierwsze miejsce. A co największy problem na trasie wam sprawiło?
Bieganie pod górkę bieganie.
A trawa była mokra?
Tak, bardzo.
Można było zaliczyć glebę. Teraz biegłyście taki bieg na 600 metrów, sztafetę szkół, a myślicie o tym, żeby za parę lat wystartować w tym głównym biegu po całym torze motocrossowym, biegając po błocie 11 km?
Nie, ja nie.
Ja też nie, raczej nie.
To już nie na wasze siły.
Nie damy rady.
Wojtek Mysłowski.
Kacper Prymula.
Gimnazjum imienia Bohaterów Narodowych w Wierzbanowej.
Wśród szkół gimnazjalnych wiecie już, jakie miejsce zajęliście?
Raczej pierwsze.
Co największego problemu na trasie wam sprawiło?
Ta górka tam, w połowie drogi tam ta górka.
Była śliska, stroma, wczoraj padał deszcz, były dziury i utrudniło.
I dziury były.
No, mokra trawa chyba na wirażach sprawiała problem.
Tak.
Jakieś specjalne przygotowania do tego biegu mieliście?
Biegaliśmy, dużo biegaliśmy.
Na WF-ach. Na WF-ach dużo biegaliśmy i po szkole.
A normalnie trenujecie też w jakichś klubach, bieganie, inne dyscypliny, czy jesteście amatorami zupełnie?
Nie, ja po prostu trenuję piłkę nożną w Jaczowie, w Dragonie.
Ja tak samo jak kolega w Wierzbanowej.
Czyli trochę wybiegani jesteście.
Tak.
Na razie startowaliście w takim biegu szkół w sztafecie.
Tak.
Myślicie o tym, żeby za rok, za dwa wystartować w jakimś tym krosie już prawdziwym na 5 km 11?
Myślę, że tak. Ja się zdecyduję.
A nie przeraża was to?
No troszeczkę.
Ale spróbować trzeba.
Mateusz Szczepański.
Tomasz Gołdyn.
Reprezentujecie szkołę, która dzisiaj wygrała tą sztafetę. Teren trudny do biegania?
Nie był taki trudny.
Jakieś tam wiadomo, przeciwności są, no ale trenujemy w końcu.
No właśnie, trenujecie jakieś bieganie?
Ja trenuję, ale kolega tak sporadycznie biega, jakieś przełaje, takie tam szkolne zawody.
Jak są zawody, to wtedy biegał, a tak to...
I największy problem był z temperaturą, z mokrą trawą, z błotem.
Temperatura nie, dobra była. Nie zbyt ciepło, ani zimno nie było. Akurat taka miarkowana.
Ścisk był, to na pewno.
A sam pomysł zorganizowania takich zawodów?
Tak, to na pewno ludzie zaczną coś w końcu robić, jakieś zainteresowania, powinno być więcej takich biegów.
W tym roku startowaliście jako sztafety jeszcze szkolne, a myślicie o tym, żeby na przykład za rok, za 2 lata wystartować już w tym pełnym krosie straceńców? Czy to trochę jeszcze za dużo dla was?
To się zobaczy, no nie można tak teraz na tę chwilę tego powiedzieć.
No trochę więcej przeżyć, błoto, dłuższy dystans.
Tak, to na pewno. Na pewno jest duża rywalizacja, jakaś tam pamiątka na całe życie.
Po zawodach międzyszkolnych na trasę 11 km lub o połowę krótszą wybiegli uczestnicy właściwego crossu. Oni zmagali się nie tylko z górkami i śliskimi wirażami, musieli pokonać też dwa głębokie rowy z wodą.
Jacek Tyczyński.
Maciej Grębski.
W czołówce tego krótszego dystansu, dlaczego akurat to, a nie 11 km?
No my nie jesteśmy teraz w takim treningu, żeby sobie poradzić z dłuższą trasą i 5 to było tak optymalnie, to już więcej to by było naprawdę ciężka, ciężka sprawa.
Ten dystans 5-kilometrowy daje w kość?
Tak, pierwsza pętla jeszcze z uśmiechem na twarzy, ale na drugiej już te podbiegi dają sobie znać w nogi i no jest ciężko.
Człowiek już później nawet nie myśli, gdzie biegnie, byle tylko nogi przestawiać.
Tak. Na tej trasie nawet nie wiadomo, gdzie była meta, kiedy to będzie, kiedy się skończą zakręty i podbiegi. No ale w końcu się doczekaliśmy i ten finish jakoś jeszcze dał radę wyciągnąć.
Dla widzów najbardziej widowiskowe rowy z wodą, a dla was?
No pierwszy rów z wodą najgorszy, bo trzeba się oswoić z tą zimną wodą. Później już jakoś idzie, następny już coraz lepiej.
Jaka frajda pobiegania po wodzie, po błocie?
Frajda, no. <laughs> Duża frajda. <laughs> Ciężka frajda przede wszystkim.
A trawa pewnie też mokra, więc na wirażach można było stracić równowagę.
Tak, szczególnie na zbiegach właśnie. Bardzo, bardzo dużo błota, jeszcze te buty po tych jeziorach, tych bajorach, strasznie ślisko było.
Ale nie jesteście zniechęceni, za rok wystartujecie?
Oczywiście, może nawet na dłuższym dystansie, jeżeli będą tak samo dwa.
Anna Pawłowska.
Widzę, mocno zgrzana, mocno scapana.
Tak, ciężko trochę było.
Co największy problem na trasie?
No jednak te buty mokre. Było to ciężko na nogach, ale ogólnie super.
Ciążyły. Łatwiej pod górkę czy z górki?
Znaczy, dla mnie pod górkę jest fajnie, bo jest inna praca mięśni, bardziej na palcach, tak jakby odpoczynek od takiego normalnego biegania.
No, a rowy z wodą?
No fajnie, skąpałam się za pierwszym razem, ale chyba to jest dobre.
Można ochłonąć troszkę?
Chwila ochłody, tak.
O, kibicom bardzo się podoba, wam chyba troszeczkę mniej.
Super. Nie, ogólnie jest fajnie, fajna sprawa, naprawdę.
A 5 km to wystarczająco?
No taki czas, gdzie nie trenowałam na górkach, wystarczająco.
A może za rok 11 będzie?
No, to na pewno.
Павел Верецький. О, дуже файне, дуже сподобалось. Траса дуже важка, вода дужча, <laughs> холодна. Ой, клас, вообще супер, очень понравилось.
No właśnie, ja też się dołączam, pewnie panowie tutaj już pytaliście, ale jeszcze raz gratuluję ci serdecznie, że jesteś z nami.
Dziękuję bardzo.
Twoje wrażenia, podoba ci się to?
О, дуже файний біг, дуже все сподобалось, тяжко дуже. <laughs> Так, тяжко, да, моцно.
Ciężko, mocno.
Dla wszystkich uczestników crossu przygotowano medale uczestnictwa, a zwycięzcy otrzymali dyplomy oraz nagrody.